Kiedy będziesz miał efekt blindness i wypijesz miksturkę widzenia w ciemności, to będziesz miał czarne itemy w EQ.
Na świni można wspinać się po drabince. Gdy się czołgasz i położysz się spać, będzie animacja spadania na łóżko.
Koks Koks! Witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Pogromcy Mitów i dzisiaj ze mną jest Żelazny. Siema, Żelazny.
Szymek, siema! Posłuchaj, patrz na mnie, patrz na mnie.
Co, stary, co się dzieje? Czemu płaczesz?
Patrz, wiesz czemu płaczę? Wiesz czemu płaczę?
Mało łapek było.
Bo wbili mało łapek w górę ostatnio, stary.
Tylko na dwa dodatkowe mity wbiliście, a mi się Dokładnie, więc niestety wbijajcie więcej i bo byliście 25 tysięcy, a miało być 30 albo więcej, więc wbijajcie koniecznie.
Tylko na dwa, ja chciałem 3 albo 4.
I słuchajcie, poprzedni odcinek wygrał nikt, bo zapomniałem dać ankiety, ale słuchajcie, niedługo na YouTubie i tak zostaną usunięte ankiety, bo za mało youtuberów z nich korzysta i tak dostaliśmy takiego maila, więc no trudno, trzeba będzie się do tego przyzwyczaić, ale no co, zostawcie łapkę w górę, tak jak mówił Żelazny teraz, bo to bardzo ważne, no i co?
Będę płakał dalej, Szymek.
Będziesz dalej płakał, jak nie wbiją łapki, więc wbijcie koniecznie, a my przelećmy w takim razie do pierwszego mitu.
Będę płakał, no.
Kiedy będziesz miał efekt blindness i wypijesz miksturkę widzenia w ciemności, to będziesz miał czarne itemy w EQ. Dobra, więc w takim razie, stary, trzeba wyrzucić, przygotować sobie takie do wyrzucania chyba te miksturki, co nie? To by było chyba naj...
Ja mam Minecrafta po polsku. Co to jest blindness?
Blindness, stary, to jest chyba widzenie w nie, znaczy to jest ślepota właśnie wtedy.
<laughs> Nie! Ślepota!
Ja po prostu sobie to znajdę, stary.
Ale...
O nie, ja coś...
Zatrucie, słabość.
Dobra, to ja dam w takim razie nam, uwaga, give, małpa A, blindness i zróbmy sobie może tak, że na 100 sekund o efekcie powiedzmy 5. Okej, i teraz potrzebujemy tylko sobie rzucić night vision, tak?
O! Wow, wow.
Widzenie w ciemności. Ej, w ogóle patrz, że ta osoba, która pisała mi, to napisała najpierw po angielsku, a potem po polsku. Co to jest w ogóle?
No właśnie, dlatego się pomieszałem kompletnie, stary, co jest?
Co się dzieje? Dobra, ale uwaga!
Dobra, rzucaj. Dawaj. A, nie, nie.
Czarne itemy w ekwipunku. Mamy blindness i night vision, tak?
Nie.
Mamy oba efekty. Dopiero tego mamy regenerację speeda, ale mogą nam powiedzieć jeszcze, że na przykład oszukujemy, bo mamy też te dwa kolejne efekty. Zgubiłem cię. Halo!
Stary, ej!
Zatrzymaj się, widzę cię, widzę cię, teraz jestem za tobą.
Gdzie jesteś? Gdzie?
Zatrzymaj, chodź tutaj.
O, cześć, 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 cześć.
Chodź, dawaj, idziemy do przodu. No i tutaj powinno być wtedy wszystko gites, bo tutaj już będziemy...
Gdzie ty mnie prowadzisz do jakiejś piwnic, Szymek?
No właśnie nie wiem, gdzie cię prowadzę, stary, bo nie widzę, więc halo, chodź tutaj.
Co to jest za miejsce? Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy.
Dobra, 7, 6, 5 i wypełnimy sobie jeszcze jakimiś rzeczami ekwipunek. Ja tutaj coś jeszcze mam.
No właśnie, ja biorę ciasto wezmę. Chcesz ciasto?
I ja zobaczę też jeszcze, czy to nie jest wina może tego, że jesteśmy na creativie, czy coś, bo może to dlatego, stary, jest tak. Ale nie, na survivalu też w sumie nic się nie dzieje specjalnego tutaj. Więc no wydaje mi się, że w takim razie nie ma co gadać, tylko mit jest po prostu obalony, bo jakby nie, nic się nam nie zmienia totalnie, więc trzeba zjeść ciasto?
Trzeba zjeść ciasto, Szymek.
Nie działa to, stary.
No i nadal nie działa? Aha.
Nadal nie działa, nic takiego w micie nie było chyba. <laughs> Więc dobra, no to co, pierwszy mit obalony w takim razie.
Ale
Trudno, tak się też bywa w tych mitach, że coś jest obalone. Więc coś musi być też obalone, żeby odcinek był dobry. Więc w takim razie mit pierwszy obalamy, no i czas przejść do drugiego mitu.
jeśli na statku w End City dostaniesz efekt lewitacji, zlecisz na ziemię i zjesz owoc refrenusu, to spadniesz w dół i dostaniesz achievement brzmiący poleć do góry przez shulkera na 50 kratek, a poleciałeś w dół. Co?
To jest, stary, mega dziwne i mega trudne. Ja dlatego jest...
Stary, słyszałeś to w ogóle?
Tak, ja już jestem w endzie, więc najwyżej może się do mnie tepnąć, tylko jeszcze muszę się oczywiście dostać do End City. Dlatego gdzie jest tutaj tylko teleport? Halo?
Stary, ja z tego nic nie strzeliłem kompletnie. Gdzie to jest? A, bo trzeba nie, czekaj, zabić smoka? O co chodzi?
Czekaj, no my zabiliśmy smoka już nieraz, dobra, aha, bo ja po prostu ostatnim razem testowaliśmy i usunęliśmy bedrocka z tego, więc jest tutaj.
A, okej.
Dobra, więc w takim razie potrzebujemy oczywiście Ender Perłę, żeby się przez to przerzucić, więc ja już tutaj mam.
No nie no, jak nie ma tego, to chyba możemy tak normalnie.
Nie no, chyba trzeba wrzucić, stary.
<gasps>
Nie wiem, jak to działa, ale musimy znaleźć w takim razie twierdzę, więc chyba będziemy się widzieć dopiero z wami, jak znajdziemy jakąkolwiek twierdzę, bo musimy z tego statku oczywiście zeskoczyć, ale to chyba niekoniecznie ze statku jest, ale no dobra, poszukamy już tego statku i będziemy się widzieć, jak znajdziemy go. Okej, to chyba wygląda na to miejsce, jakby już tutaj miał być statek, bo to jest to serio tak rozbudowane, że to by było aż dziwne tutaj, gdyby statku...
Wow.
Jest, dobra, jest statek, widzę już tutaj to przejście, więc dobra, tutaj jest to przejście takie, stare, widzisz?
Gdzie? O, dobra, widzę, stary, okej, mam.
I jest też statek. I jest też statek tutaj, więc w takim razie teraz tak musimy zrobić jeszcze raz. Przede wszystkim musimy się pozbyć wszystkich achievementów, więc robimy w takim razie achievement, advancement, revoke i robimy w takim razie wszystkie, żeby usunąć dokładnie wszystkie achievementy, więc no teraz będziemy dostawać w stylu właśnie the city at the end of the game. I w takim razie musimy zabrać teraz elytrę. Nie, dostaniesz, w End City dostaniesz efekt lewitacji. O nie, to jest jednak trudniejsze niż myślałem. Dobra, czyli w takim razie...
To jest strasznie skomplikowane, stary.
Stary, ja nie wiem, czy nam się to uda zrobić, ale dobra, w takim razie dałem sobie tutaj tego, popatrz, jest tutaj ten ziomek i musimy mieć survival.
No jest, dobra, GM0.
Co jeszcze musimy mieć? Owoc refrenusu, czyli w takim razie Chorus Fruit trzeba znaleźć. Nie jestem pewien, czy to się pisze przez CH, oczywiście się pisze, dobra. Więc w takim razie mamy Chorus Fruit, ja muszę tutaj patrzeć, co się dzieje. Dostać, zlecieć na ziemię i zjeść owoc Chorusu, to spadniesz na dół. Aha, czyli chyba w trakcie spadania na dół muszę chyba, wiesz co, zjeść ten owoc. Więc w takim razie, uwaga. Dostaję efekt lewitacji.
Ja też chcę.
Zlecisz na ziemię.
O.
Czyli musimy w końcu zlecieć na ziemię, czy co?
Stary, ja nie czaję kompletnie do mitu. Dobra, czekaj, zabił mnie, okej. Jem owoc, okej.
Ja właśnie nie wiem, co się dzieje.
Nie spadłem na dół, stary.
Spadłem po prostu na dół. Ja jeszcze raz idę do ciebie tam. Dostałeś!
O! To już nie, dostałem przejść przez portal. Co jest?
Nie, levitate up.
A jest, faktycznie!
Jest, to by się udało, czyli faktycznie, że znowu się tu...
LOL, co jest?
Czy ty, ale ty kiedy ty spadałeś na dół jakoś bezpiecznie, czy jak ty to zrobiłeś?
Tak! Spadałem na dół, nie wypiłem to, wypiłem, co ja gadam, zjadłem to i zacząłem spadać, co jest?
Jeszcze raz, jak ty to zrobiłeś? Ja tego nie...
Ja nie wiem, chodź sprawdzimy jeszcze raz.
Ja jeszcze nie mam tego achievementu, więc uda mi się może to zrobić, bo ty, ale powiedz, w którym momencie ty jadłeś to? Kiedy jadłeś owoc choru?
Stary, jak mi zaczęło wznosić, to od razu zjadłem, po czym mnie tepnąłeś i było smutno.
Od razu? A, od razu! Dobra, to w takim razie jeszcze raz. Chorus Fruit sobie zabiorę i spróbuję to zrobić. Czyli jeszcze raz, game mode, bo ja to zjadłem dopiero w momencie, kiedy mi się skończył efekt, wiesz? I po prostu może dlatego.
Nie, nie!
Więc dobra, mam efekt game mode survival i zobaczmy, czy mi się to uda.
Dawaj.
Dobra, i zaczynam jeść.
Okej.
Dawaj, dawaj, dawaj! O!
Jest! Faktycznie! Przecież masz 50 bloków.
Widzisz to?
Ej, to jest faktycznie genialne oszustwo, jak zdobyć ten achievement, bo normalnie to byś musiał się, stary, 50 bloków aż przemieścić za pomocą lewitacji.
LOL! No właśnie!
Więc w takim razie, słuchajcie, faktycznie ten achievement jest bardzo łatwy do zdobycia i ej, mit potwierdzony, więc Ad Polska, udało nam się cudem jakimś zrozumieć, o co chodzi w tym micie i nawet go potwierdzić.
Nie spodziewałem się na maksa!
Więc dobra, to był drugi mit potwierdzony akurat, więc czas na trzeci mit.
Wow!
A brzmi on następująco. Jeśli na dzwon z góry rzucisz blok, to zadzwoni. Łapkujcie, żeby widział. Dobra, sprawdzaliśmy już z różnych stron, ale faktycznie nie sprawdzaliśmy z góry, bo sprawdzaliśmy gdzieś od boku i tak dalej. To jest, myślę, że szybki micior. Zrzućmy w takim razie po prostu stojąc...
A tak zrzucić, okej.
No chyba tak, no...
Bo ja myślałem, że chodzi o jakiś piasek na przykład, wiesz?
A to spróbujmy faktycznie piasek.
Stary, bo to może chodzić właśnie o piasek. Czekaj, włącz sobie dźwięki.
Może tak, faktycznie, bo ja pomyślałem tylko o tym, że w ten sposób to może zadziałać.
Dobra, dawaj! A, nie, nie. Czekaj, jeszcze raz.
Oprócz tego, że jakaś papuga przez przypadek tutaj zginęła nam, to nic się tutaj nie wydarzyło, dobra.
<laughs> O nie!
No nic się nie dzieje, ja mam chyba wszystkie dźwięki na... O nie, bloki mam akurat. Ten dźwięk, który potrzebuję, akurat jest wyłączony. No nic się nie dzieje. Oczywiście w ten sposób działa. Sprawdźmy jeszcze jeden możliwy, bo słuchaj.
Aha, zepsułeś mi. Okej, nieważne.
Dobra, sorry, ale może to jeszcze w ten sposób działa, jeżeli to jest od góry, wiesz? Jakoś tak, spróbujmy jeszcze taki sposób.
To stary, teraz ja, dobra? Patrz.
Dawaj, dawaj, dawaj ty. Ej, to się akurat zniszczyło, a wcześniej się nie zniszczyło.
Aha, teraz to się zniszczyło. LOL, spoko, ale...
Ej, ale czaisz, że jak on był postawiony w ten sposób, to on się nie niszczył, a teraz...
<laughs> Co jest?
Ale śmieszna zależność w ogóle. Więc może nie sprawdziliśmy tamtego, ale popatrzcie, że jak to jest postawione na ścianie, to wtedy niszczy inny blok, który spada na niego. A kiedy jest postawione na ziemi, to nie niszczy, więc to jest taka ciekawostka, ale jakby nie udało nam się ustalić i tak, co jest. To znaczy, nie działa, nie da się, nic się nie dzieje, kiedy rzucamy na ten dzwon, nie? Totalnie nic. Bloki w żaden sposób nie ingerują, trzeba po prostu prawym przyciskiem myszy.
No nic.
Więc no, trudno, mit obalony i czas na kolejny mit.
Na świni można wspinać się po drabince. Jak myślisz, Szymek?
Okej. Stary, musimy oswoić świnie przede wszystkim. Zobaczmy, jak to wszystko będzie tutaj wyglądać, więc trzeba oczywiście dać siodło.
Ja na maksa mam wrażenie, że przecież jak świnia ma się wspinać po drabince? Przecież to nawet nie brzmi.
Ja nie wiem, ale jak to będzie działać, to to jest niesamowity mit, stary.
Co jest? Ej, jest tu drabinka, ja jestem już gotowy, Szymek, ja ci tu zrobiłem ładnie.
O nie, sorry, sorry. Dobra, to ja będę tylko w takim razie carrot on the stick, żeby mieć oczywiście patyczek tutaj, żeby mógł się sterować.
Dobra.
Więc siadam, oj, nie chciałem tego brać, oj, sorry. I teraz jedziemy w takim razie. Świnka i specjalnie pojedziemy tutaj na żelaznego, bo to jest trochę wyższa. I zobaczymy, jak idzie tutaj z tą drabinką.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uwaga!
I wow!
Co?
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 <laughs> Świnia wspinająca się po drabince?
Co się wydarzyło? Jak? To jest totalnie...
Ej, no max na dobre.
Jak to jest w ogóle możliwe? Jak to jest fizycznie możliwe?
Ale patrz, jak to wygląda w ogóle. Czyli zejdź stąd, chodź na dół, ja tu siądę i zobacz, jak to wygląda.
Matematycznie i tak dalej. Czego? Schodziłem po drabince powoli, popatrz.
<laughs>
Co się dzieje?
Co?
Ja myślałem, że ja zginę spadając teraz, a ona schodziła powoli po drabince.
Wiesz, co jest najdziwniejsze?
Ja...
Że ona się mordą wspina.
Pokaż jak to wygląda, pokaż jak to wygląda.
Ona się mordeczką wspina, zobacz.
Dałem tutaj ten.
Nie mam Patrz!
Poka. Masz już?
Ona się głową wspina!
No u mnie właśnie bokiem się wspinałeś teraz.
Co jest? Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Więc...
O, widzisz?
O!
Głową!
No u mnie akurat stary w złą stronę odwrócona, więc u mnie się tak bokiem jest stary u mnie, ale no dobra.
Co jest? Jak złą stronę? Co ty gadasz? O, tyłkiem teraz. Sam jesteś bokiem.
No serio, no ona jest boczkiem, tak jak normalnie jest jej jest boczek, więc no tak to wygląda, więc mit jest w takim razie potwierdzony, ciekawa rzecz, ja zawsze schodziłem świniek, miałem gdzieś się dostać, więc w takim razie fajna ciekawostka i fajny mit, więc potwierdzony i piąty mit przed nami. Jak podejdziemy do niedźwiedzia polarnego z młodym, to nas zaatakuje, wersja dowolna. Trochę ten mit jest źle napisany, ale chyba chodzi o to, że musi ten niedźwiedź po prostu być tak, żeby obok niego był dodatkowy jeszcze mały niedźwiedź, w ten sposób chyba, tak?
To chyba o jego dziecko chodzi w sumie, wiesz? Tak mi się wydaje właśnie, okej.
Tak, i teraz jest, o, mamy dwa niedźwiedzie i teraz musimy być na survivalu, więc ja w takim razie sobie tutaj trochę oddalę się od tego.
Ej, ja nie chcę ryzykować, to jest niebezpieczne.
Okej, stary. Okej, i sprawdźmy.
Ej, patrz już!
Okej, atakuje, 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 atakuje. Dobra, ale pytanie teraz takie, bo widzimy, że faktycznie atakuje nas, tylko pytanie jest, co się stanie w momencie, kiedy będzie niedźwiedź sam stał tutaj gdzieś, więc możesz już przełączyć też tego creative'a też sobie.
Wow, czekaj, zabija mnie!
W momencie z... Czego on żelazo gryzie w ogóle?
Dobra!
Nie wolno tak robić chyba. Dobra, ale...
Połamię zęby zaraz, dobra, dawaj, dawaj.
Ja już tutaj na teren taki testowy tobie poleciałem gdzieś daleko. Dobra, i teraz zobaczmy tutaj, jak to wygląda w momencie, kiedy ja podejdę po prostu do niedźwiedzia normalnie. No, nic się nie dzieje. Popatrzcie, że totalnie nic. A w momencie, kiedy zrespię mu teraz, popatrzcie. Ej, niedźwiedź, chodź. Mamy małego niedźwiedzia i zobaczmy, czy teraz on mnie zacznie atakować. Tak, zacznie.
Wow!
Ale zgubił nawet dzieciaka zgubił! Dzieciaka zgubił na dole, a ten mnie na misi...
Ej, co?
Jak w ogóle zgubił dzieciaka?
A!
Patrz to, dobra.
Ej, on wolał zgubić dzieciaka i cię zabić niż...
Daj mnie zaatakować.
O nie!
Ej, to jak mój brat niedźwiedź tak było przecież, stary. No dobra, ale jak widzicie, po prostu niedźwiedź dba o swoje dzieci i po prostu zaczyna atakować tego, kto się do niego zbliży. Więc mit w takim razie jest potwierdzony. Bardzo ciekawie.
Jak w kresie zrobisz mini domek dla wieśniaka z dzwonem i dasz sobie efekt złego omenu, to zacznie się raid. Ej.
Dobra, ej, to jest ciekawe. Czy da się zrobić rajd w Kresie? Ja już jestem w Kresie i zastanawiam się, czy mamy się dostać do End City, czy po prostu być tutaj w Endzie. Chyba wystarczy w tym miejscu.
Nie no, pytanie to było kres, okej? Kres jest w pytaniu, w micie. Także bierzemy kres.
Tak, więc to, ale to i tak nie ma różnicy za bardzo, wiesz, bo to się tak znajduje się na tym samym tym, więc te mechaniki powinny działać w ten sam sposób. Więc w takim razie, czy robimy jakiś domek? Musimy zrobić żelazo, to
No musi mieć drzwi, nie?
zajmij się w takim razie domkiem tutaj. Musimy na pewno mieć nie tylko dzwon, ale łóżko może jakieś dajmy mu jeszcze. I w takim razie ja tutaj daję bell, bo to jest oczywiście dzwon jest wymagany w tym micie, tak? Domek dla wieśniaka z dzwonem, więc ja tutaj daję.
I muszę dać sobie złego omenu efekt, więc dajemy w takim razie, dam nam obydwu efekt Bad Omen i dajmy powiedzmy na 100 sekund, albo dajmy na 100 sekund z efektem powiedzmy Bad Omen 4. Niech będzie Bad Omen 5.
Nasz wieśniak będzie kowalem, dobra?
Dobra, dawaj tutaj, bez dachu lecimy, żeby widzieć oczywiście wszystko, co się tutaj dzieje. W takim razie, villager, ja już mamy Bad Omena już piątkę i sprawdźmy, czy zacznie się faktycznie raid. Co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Raid?
Jest najazd!
Co, gdzie one się pojawią?
Przecież...
Patrz to! Te nie wie, co się dzieje w ogóle, zamknijmy go jeszcze może tutaj.
W którym miejscu niby? <laughs> A jesteś niemiły dla niego. Stary, on nie może wejść w ogóle, on drzwi nie może otworzyć, co jest?
No czekaj. Czego on, jak to? Zaraz otworzy.
Otwórz mu drzwi! O, dobra, dawaj, dawaj. Okej, dobra. Ale...
Skąd oni jadą?
Jeśli to nie ma opcji, żeby one to gdzieś spawnowały przecież.
Czy mamy difficulty? Nie, no na pewno mamy difficulty, ale... Ej, raid się zaczął, ale nie mają skąd oni się pojawić w ogóle chyba.
LOL, co?
No ale serio, raid się tutaj odbywa. Ale gdzie oni są?
I to wygląda jak bug bardziej niż jakaś prawdziwy mit, stary.
Tak, ale jak mamy zakończyć teraz ten raid tak na dobrą sprawę, stary?
Nie mam... Oj, czekaj, gdzie ty jesteś? Już go nie mam, a już...
No jestem w domku tutaj, jestem w domku ciągle tutaj.
Dobra, jest, jest, jest.
Ale...
To biedny villager będzie żył w strachu przez całe życie. No sorry, stary.
Właśnie nie wiadomo teraz, co mamy zrobić, żeby tam się pojawił. Dobra, postawmy jakiegoś Vindicatora może, co? Mamy jakiegoś Vindicatora i zobaczmy, co się z nim zacznie.
Dawaj.
Czy on zaczyna uczestniczyć w tym rajdzie? Żebyśmy nie zamordowali teraz tutaj tego villagera, stary, czy coś. Patrz, on się próbuje dostać w ogóle.
Patrz, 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 patrz.
Nie, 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 stary, co ty robisz?
Sorry, sorry, sorry.
Dobra, ja zamknę.
No kurde bele, no męczyłby się tutaj.
Zobaczymy, czy rajd się zakończy w momencie, kiedy ja zabiję... O, o.
Tak, patrz. <gasps> Poleciał, nie?
Ale ej, nadal gdzieś są jakieś... Czekaj, ja muszę sprawić i tepnę się do tego tutaj, Vindicatora, jakiegokolwiek. Type Vindicator. Bo popatrz, że jakby zaczęło nam... Jakby popatrz, że ten rajd jest teraz częściowo zakończony, nie? I to mnie mega ciekawi właśnie.
Ale tylko częściowo. Jak go biłeś, to leciało, co nie?
Coś... Tak, no właśnie, tu mnie mega ciekawi teraz, o co tutaj chodzi. Nie mogę się tepnąć, nie pamiętam, jak się to wpisywało. Trudno. Trudno, nie wiemy, jak to do końca teraz mamy wytłumaczyć i rajd się skończył.
Zniknął.
Sam z siebie, bo może...
Ale był, nie? Jakby...
Ale był, więc w takim razie no nie wiemy za bardzo tutaj stwierdzić, ale faktycznie... A, bo nam się skończył Bad Omen już stary chyba, więc po prostu tak to wygląda. Zaczął się faktycznie raid, ale nie zaczął atakować Vindicatory, więc no częściowo mit obalony niestety. Nie, ale potwierdzony jest, potwierdzony, bo zaczął się ten raid.
No tak, zaczął się, no nie miał, nie...
Więc mit potwierdzony.
No.
Jazda z kolejnym. Nie można latać elytrą w próżni. I dobrze, że znajdujemy się w endzie w sumie, co nie? Bo tutaj łatwiej nam do próżni się dostać. Więc takim...
Cały ten odcinek to jest jeden wielki end z tego, co widzę, ale dobra.
No faktycznie, jakiś taki endowy odcinek. Sprawdźmy, czy tą próżnię w ogóle nam zaliczy, ale mi się wydaje, że tak. Chociaż oni tak będą mówić, to nie ten kres, który powinien być, znaczy nie ten próżnia, więc ja w takim razie gdzieś tutaj próbuję Ale wydaje mi się, że można latać.
No ja sobie latam, jestem właśnie obok.
Fajerwerki zabiorę sobie jeszcze tutaj, tak żeby mieć chociaż efekt. I sobie normalnie latam, patrzcie, jestem na 12 poziomie, więc sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda w normalnym świecie, więc ja sobie w takim razie szybko przelecę tym tutaj portalem, który mamy w środku.
No na luzie.
I zobaczymy, jak to wygląda w takim razie na normalnym świecie. Uwaga, jestem już tutaj. I tutaj gdzieś była dziura na sam dół. To ta?
Ups.
Oj, to nie ta dziura, niestety, ale ja się jeszcze tutaj wkopię. Jest 37, zaraz będziemy oczywiście na zerowym poziomie i tam sprawdzimy, jak to wszystko wygląda. O, i jestem. Dobra, czy ja potrafię w ogóle tutaj latać? To jest... Ej, co mnie tak dziwnie się zachowało, stary? Okej, dobra. Nie, no latam, latam, stary. Pod próżni bardzo nawet latam. <laughs> Więc siema.
Ale spoko! To jest naprawdę fajna ciekawostka.
Czy uda mi się wlecieć? Nie uda mi się wlecieć chyba w tę dziurę.
Dawaj, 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 dawaj. Masz zadanie, stary. Nie dadzą łapki w górę, póki nie wlecisz.
Właśnie... Stary, to będą wbijali.
Dawaj, Szymek!
100 lat będą wbijali.
No prawie! Masz jeszcze jedno, masz jeszcze jedno.
O!
O! O!
Jest!
Dobrze!
Wyleciałem! Patrz, da się, czyli da się uratować tak na dobrą sprawę. Jak dobrze pokombinujecie, jak będziecie spadać do próżni, to bierzecie szybko elytrę i jest jazda. Więc no w takim razie micik obalony ten akurat, dlatego że da się normalnie latać w próżni. Czas na kolejny mit.
Musisz mieć przynajmniej 5 efektów na sobie. Weź elytrę i wypij mleko. Musisz mieć przynajmniej 5 efektów na sobie. Weź elytrę i mleko, wybij się w górę elytrą, jednocześnie pijąc mleko i mieć 5 efektów na sobie. Wtedy Minecraft się zetnie, bo nie będzie wiedział, co ma robić.
Dobra, to narzućmy w takim razie sobie jakieś efekty. Ja będę cokolwiek dodawać tutaj. Czy tam był jakiś wymagany jakikolwiek efekt? Nie.
Nie, 5 jakichkolwiek efektów przynajmniej, ale to jest chyba najcięższe zadanie w tym odcinku.
Dobra, to w takim razie dajemy. To jest mega skomplikowane.
Dobra.
Dobra, więc dajemy absorpcja, dajemy. Dobra, ja dam na więcej czasu niż 100 sekund, bo ja się czuję, że ja nie zdążę wpisać w ogóle wszystkich efektów zanim ten. Dajemy sobie, może nie blindness, tylko dajmy na przykład haste'a, dajmy sobie glowing, żebyśmy widzieli, co się tutaj dzieje. Więc jest glowing, dajmy sobie jeszcze kolejny efekt, to jest już trzeci nasz, tak? Trzeci...
Tak. I tu mamy 5, bo mamy jeszcze w sumie te z beacona, wiesz, stary?
Health boost, to może podlećmy sobie, stary, gdzieś dalej, polećmy dalej, żeby z tych beacona nie dostawać.
Ale to jest przynajmniej 5, więc możemy mieć 7, wiesz?
No w sumie tak, więc dobra, ja i tak sobie gdzieś dalej uciekłem i daję powiedzmy sobie jeszcze jump boosta, czy co, tak, żebyśmy mieli jump boosta, więc mamy już 5 takich budowanych jakby, ja jeszcze dodam tą absorpcję na dłużej po prostu, żebyśmy ją mieli, no i mamy już wszystkie 5 efektów.
Na luzie.
W takim razie, co teraz mamy zrobić?
Bierz fajerwerki, włączamy survivala.
Ja, to jest, stary, mega skomplikowane, co się tutaj ma dziać, co nie?
Lecimy w górę, pijemy mleko i tyle.
I Minecraft powinien nie wiedzieć się zaciąć po prostu. Dobra, lecimy w górę, stary.
Wybij się w górę. Pij mleko!
Dobra.
A, nie, no.
Piję mleko, tak już?
No tak, no i nic, nie? Jakby...
I co teraz się ma zdarzyć?
No ma się zacząć Minecraft, a on się nie zaczął.
Jednocześnie pijąc mleko i mieć pięć. No, wbij się w górę elytrą, jednocześnie nic się nie zacięło.
No nic, kompletnie, stary. Ej.
Ale mamy te wszystkie efekty.
No już nie mamy, bo mleko wypiliśmy.
No wiem, no już teraz nie mamy, ale mieliśmy te 5 efektów, więc dlatego no głupie, chyba to jest wymyślony jakiś mit, tak mi się wydaje, że to jest...
No maksa, co?
Tutaj jakby nie wiem, czy to miało prawo w ogóle istnieć, ale czekaj, mamy 5, jeszcze zdamy sobie speeda powiedzmy, żeby...
A może to był jakiś bug kiedyś, może to naprawili już, wiesz?
Może faktycznie coś takiego było. Co jeszcze, jakiego efektu jeszcze nie mamy? Dobra, dajmy sobie na przykład regenerację na przykład. O, regeneracja. No i teraz mamy już jeszcze 5 efektów, więc sprawdźmy to jeszcze raz. Give małpa a milk, powiedzmy, żebyśmy mieli.
A spróbujmy skoczyć stąd. O, stąd na przykład spróbujmy skoczyć i w tym momencie co wyskakujemy stąd, wypijemy mleko.
Aha, bo tutaj w sumie nie ma, to nie ma w sumie, że mamy fajerwerek użyć.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, czekaj to jeszcze raz. Ty dopijesz?
Łopie!
Nie zacięło ci?
O! Nie, nic się kompletnie nie stało.
<laughs> Nie wiem, no to jakby nie miało chyba prawa w ogóle istnieć w jakikolwiek sposób, więc niestety mit obalony, a szkoda, bo chciałem, żeby mi wywaliło Minecrafta, wtedy byśmy nie musieli kończyć odcinka, znaczy, tak, bo by się nigdy nie skończył.
<laughs> Nie, kompletnie nic, stary. To tak.
Jeśli będziesz miał efekt lewitacji i wpadniesz do wody, to efekt nie będzie działał. Dobra, więc znowu efekt, kto by się tego spodziewał? Co tam się działo z tą... Ale ona jest zbagowana, jak ona dziwnie lata tutaj, dobra, ale w takim razie efekt, give, małpa A, dajmy sobie lewitację na 100 sekund standardowo i z efektem dwójki. Dobra, tylko można iść do wody.
Jak to teraz wpaść do wody? Ej, wodospad by się przydał.
Halo!
Wodospad, dawaj.
No nie. Albo dajmy sobie jeszcze raz stare mleko, dajmy efekt, bo to trzeba jednak.
Dobra.
Dobra, jesteśmy w wodzie i teraz zobaczmy, czy ten efekt lewitacji będzie działać. Uwaga.
Działa! Wow, wow, wow. Co? Ej, co to było?
Nie, stary, no bo ty byłeś w tym. <laughs> Tutaj są te.
Co? Gdzie ja byłem? A faktycznie! <laughs> Dobra, nieważne.
Ale nie działa efekt lewitacji. Jesteśmy w wodzie. Jak się wychylę,
A wyjdź z wody. Lol, gic. Lol.
muszę się całkowicie wychylić z tej wody.
O, nie działa, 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 działa.
Ale ja to zauważyłem chyba na jednym odcinku gdzieś z kto ostatni, bo tak to działało właśnie, że jak ktoś był w wodzie, to go nie niosło w górę.
No.
Więc faktycznie tak to wygląda. No i co? Mit potwierdzony w takim razie. Szybki micior, kolejny, 10. mit przed nami.
Jeśli postawisz TNT na magmie, to samo wybuchnie. To jest prawdopodobne, stary.
Ej!
To mi się wydaje, że jest na 100% tak.
Stary, wydaje mi się, że to jest jednak jakiś... Bo jakby wydaje mi się, że za bardzo... A nie, dobra, moja teza jest teraz głupia, dlatego że chciałem powiedzieć, że za bardzo TNT nie reaguje z innymi rzeczami niż które się znajdują w zakładce Redstone na Creative'ie, ale przypomniałem sobie, że zapalniczka znajduje się na właśnie w innym, więc faktycznie może się to zgadzać, no ale zobaczymy w takim razie. Dajemy, ja mam tutaj TNT już przygotowane. Czy masz magmę? Gdzie ty w ogóle jesteś?
Mam magmę, dawaj, stary. Dawaj, masz nawet 4.
Dobra, masz. Dobra, i sprawdźmy, uwaga.
Aha, aha.
<laughs> Aż jakiś osioł tutaj, czy to nie wiem, kto to był, ale tak po prostu aż...
Ej, smutno. O nie, odpaliło się, stary!
Stary, ty miałeś zapalniczkę w ręce, czy nie?
Całkiem przypadkowo! Nie, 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 wcale. Dobra, stary, nie, ja to podpaliłem.
Podpaliłeś to, nie?
No,
Jaki oj... <laughs>
chciałem, żeby Natalia była szczęśliwa, że jej mit jest prawdziwy.
Faktycznie, ale miałeś tutaj ten przycisk w ręce, który totalnie...
<laughs> To nie był przycisk, ja po prostu musiałem magmę kliknąć, trzeba było magmę kliknąć, wiesz?
No nie, to nie był przycisk. No nie, ale słuchajcie, 10. mit w takim razie jest obalony totalnie, więc...
Tam jesteś obalony, działało!
Nie, sorry Natalka, przykro mi, musisz postarać się z lepszym mitem, ale ten mit jest obalony, czas na 11 mitior, czyli mitior dodatkowy, dlatego że wbiliście 25 tysięcy łapek, więc wbicie, żeby było więcej dodatkowych mitów niż tylko dwa, jak w tym odcinku. Jazda! Gdy zrobisz wieżę z ciast i zjesz pierwsze od dołu, wieża się zniszczy. No, ja właśnie zastanawiam się, jak to zrobić.
Da się zrobić wieżę z ciast. Czy robiłeś kiedykolwiek wieżę z ciast?
Właśnie to jest pierwsze pytanie, jak zrobić tak, żeby...
Da się, da się, da się, patrz, patrz. Patrz.
Co ty dajesz? Co ty dajesz? Czy to naprawdę się zrobić...
Da się zrobić wieżę z ciast.
Wieżę z ciast da się zrobić? Dobra, ale czas zjeść teraz dolne.
Dawaj większą.
Uwaga.
Jedz, jedz. Wow!
Ile ciasta zmarnowanego! Jak dzieci z Afryki by to zjadły.
Stary, to mogło chociaż wylecieć jakieś itemki! No właśnie!
Ja, no, ale to nawet nie pierwsze z nich, tylko zawsze... Ej, jak to się zdarzyło? A, bo ty jadłeś na dole, to tak?
Ale czemu wszystkie się jadły? Widziałeś to?
Nie, bo ty jadłeś to samo, ja jadłem to na innym piętrze, a ty też na innym.
A, dobra.
Po prostu klikaliśmy naraz, ja tak się zdziwiłem właśnie, o co chodzi.
No właśnie, dobra, ale no.
Dobra, ale no jak widzicie, niestety, no tyle ciasta się marnuje wtedy. Więc nie wolno marnować, nie róbcie nigdy wieży z ciast, bo to jest marnowanie ciasta.
Nie róbcie wieży z ciast.
Dokładnie, więc no co?
A ciasto jest dobre.
11 mit potwierdzony, 12, ostatni mit przed nami. <laughs>
Gdy się czołgasz i położysz się spać, będzie animacja spadania na łóżko.
Matko, ile tych mitów było ze spaniem, ale ten brzmi całkiem legitnie, tak na dobrą sprawę. Ja znam oczywiście najlepszy sposób, jak położyć się do łóżka, więc ja oczywiście go skorzystam. Znaczy, jak się czołgać, stary, jak się czołgać, popatrz, stary, bo ty tego nie wiesz, ale popatrz, zbliż się do tego i popatrz.
Czołgając się? Aha, okej. No.
To jest z jednego odcinka Pogromców Mitów, że wystarczy po prostu pod nim podejść i wtedy kładziesz się, widzisz? I jesteś...
Ale spoko!
Dobra, i uwaga.
LOL, nie wiedziałem o tym, no.
A, you can only sleep at night, no tak, no faktycznie.
Czekaj.
O, time set night. I zobaczmy. Co?
Widziałeś to?
Ty, kliknij to ty!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Co?
<laughs>
Jakie genialne! Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, ja to muszę zobaczyć.
Jeszcze raz, dawaj, dawaj, dawaj. Ty czy ja?
Ty dawaj, ja to muszę zobaczyć.
Dobra, patrz. <laughs>
Co się dzieje? Ej, ty jeszcze w ogóle daba robiłeś jakoś w trakcie.
To wygląda jak taki test zaufania. Czy ktoś mnie złapie, jak spadam do tyłu.
Dawaj, dawaj to jeszcze raz, dawaj to jeszcze raz.
Dawaj, czekaj, czekaj.
Co się dzieje? Ej, to jest najgenialniejsza animacja.
<laughs> To jest najlepsze na świecie.
Ej, jakby taka animacja była w Minecrafcie, to by tak genialnie wyglądało w ogóle, jakby się dało tak położyć.
Idź spać, idź spać jeszcze ty.
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz, ja muszę zobaczyć ostatni raz, no.
Ja? Dobra.
Coś takiego daba robisz, zobacz, czekaj, ja jeszcze raz ci pokażę, patrz, patrz.
Ja nie widzę, dawaj, dawaj, czekaj, czekaj. No. Ej, faktycznie, co?
Takiego daba w powietrzu, takiego dziwnego, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
I tak jest w powietrzu dziwny.
LOL!
Ej, mega, to jest najlepszy mit, jaki kiedykolwiek widziałem. I jeszcze jako ostatni. Ej, jaka genialna rzecz.
Od dzisiaj tak idę spać w Minecrafcie, za każdym razem, stary.
Ja zawsze, to znaczy nie musi mieć shulkerów, czyli nawet tutaj można po prostu dać, stary, popatrz, ale postawić, albo dać to po prostu, nie?
Półpłytkę! Nie,
Tutaj wbijasz klapę, dajesz sobie specjalnie obok łóżka ją i klikasz tak i jazda!
klapę, no.
Ej, przecież czaisz tak na kwadratowej masakrze zrobić, jak wszystkim był po prostu stary ten.
O!
Też tak wytyfy, co ty zrobiłeś, stary?
Ale im gacie spadną. Dobra, kozak.
To jest genialne, więc możecie się pochwalić gdzieś na jakichś serwerach, jak gracie ze znajomymi.
Wow!
Naprawdę genialna rzecz. Mam nadzieję, że wam się cały odcinek ogólnie podobał. No za taki mit to 30 tysięcy łapek musi być gwarantowane, jak taki mit jest pokazany.
40, nie, szymeq, 40. Nie, nie bawmy się w jakieś małe liczby.
40 lecimy.
Stary, 40.
Jazda. Dobra, więc w takim razie mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.
Pa, pa!
I Żelaznego też wbijcie oczywiście na kanał. Eluwa!